Siemanko, z tej strony Zuko, jest dzisiaj ze mną.
Farfozel.
Tak. I witamy was w pierwszym... Serio? I witamy was w pierwszym odcinku z serii e, Kaszkanowa Kraina. E, I dzisiaj was oprowadzimy po tym, co na razie zbudowaliśmy. Farfozel jest tu od niedawna. Nie podniecaj się, że masz ten miecz, ja mam kilo.
<laughs>
Dobra. E, no, Farfozel jest od niedawna, więc na razie nie skończył chaty. Ja już skończyłem taką na szybko zrobiłem. Oczywiście będę miał kilka chat. Ponieważ na czym będzie polegała ta seria? Ta, ta seria, tu będziemy budować przede wszystkim sobie budynki, jakieś domy, wieżyczki, nie spadaj, bo znowu będzie... <laughs> No dokładnie. Będziemy budować jakieś posągi, domy, wszystko to możemy, prawda, praktycznie. Gra tu kilka osób, gram ja, Farfozel od niedawna, Kafelman, Sonku B D G, Nakae, Kaoshimi Hama. No i ma dość niby Peseusz jeszcze i Dragonerium, ale co z nimi to ja nie wiem, na razie ich nie wpisuję na listę. Gdzie ty jesteś? Aha.
Jestem asasynem, nie zobaczysz mnie.
No. Dobra, e, więc opowiadam wam, więc tak, jestem w moim domku, tutaj znajdujemy się na tym, mm, na moim balkoniku.
<laughs>
Taki, taki domek na szybko, żeby po prostu żyć. Taka willa, nie wyszła mi ta willa za bardzo, ale będę miał kilka domów, więc nie ma czym płakać. E...
Nie mów, twoja willa wygląda lepiej niż moja chata.
No tak, zobaczcie jego. Tu jest przepalarnia, tutaj przepalam przede wszystkim. Tutaj jeszcze nie zagospodarowałem całego miejsca, ponieważ dopiero nie chce mi się na razie gospodarować. Na razie nie mam rzeczy. Tutaj jest taki pokój dla mojego osła, którego jeszcze nie nazwałem. Tutaj ma być kuchnia, to jeszcze nie skończyłem tej kuchni, tam nic praktycznie nie ma. Teraz mam buga z tą ręką, lepiej zejdź z tego gówna. Dziękuję. Dobra, chodź Farfozel. Dobra. E, tutaj jest górne piętro, nie wiem jak zrobić te schody, więc to do tu zrobimy. Tutaj jest taki balkonik drugi, taki ładny widok jest na słońce. E, tutaj jest zbrojownia, tu jeszcze nic nie ma, jak mówię, nie zagospodarowałem całego miejsca. Tutaj jest pokój alchemiczny, tu już zaczynam gospodarować, ponieważ już mamy enchanting table, już jak widzicie mamy trochę bardziej ogarnięte itemki. E, tutaj będą statywy alchemiczne i wszystko co będzie do alchemii, to jeszcze pewnie enchantuję. Oczywiście złożyliśmy się z Farfoclem, ponieważ nie mamy aż tak dużo... Escape. Nie mamy aż tak dużo diamentów, więc on się złożył, dał jednego, ja dałem jednego i poszło dobrze. Jaki masz?
E, mamy kowadło?
Kowadło? Jeszcze nie mamy kowadła, ale można zrobić. Tutaj jest mój pokój. Z tą buźką. Nic praktycznie nie ma, tylko łóżko i ten. Patrzcie, co ja mam w skrzyni. Tak. To zebrałem kilka dni.
Oddaj to!
Co?
To co było.
Ale ja nic ci nie wziąłem.
Ja, ja, ja.
Ale mówię serio.
To nie wiem. Dobra. Mm, Tutaj jest magazyn taki u góry. Tak jeszcze wszystkich tabliczek nie ogarnąłem, ponieważ nie wiem, co do nich wrzucać. Na razie to wrzucam, co mogę, kobl, diame-, pff, dirt, rośliny i, i inne rzeczy.
E, bo ile my tu już dopiero gramy?
Chyba, nie pamiętam, ale wiem, chyba trzy tygodnie już serwer jest, od trzech tygodni jest, ale nie włączałem chyba przez dwa tygodnie i tydzień chyba już grałem. Tak pełny tydzień gramy.
No trudno się grać, żeby dużo osób było.
Ty grasz chyba trzy dni pełne. Nie jestem pewien.
No.
Ty krótko grałeś, bo ty byłeś w kopalniach. No. I to jest tyle.
No ja, ja robię jako prywatny murzyn do wynajęcia.
Dobra, e, tutaj, tutaj była moja pierwsza, tu, tu miałem łóżko i wszystkie na początku rzeczy, to jest moja fabryka śniegu, taka, tutaj te, te i tutaj zaczyna się moja kopalnia, taka, ten, wygląda...
E, tu jest podróbka Minecraftowej, e, z kwadratowej masakry tej Sparty.
<laughs> Nie, to nie jest ten, to nie jest Sparta z Bartka, e, to jest ten, to będzie kopalnia i później mam pomysł, żeby zrobić to na dół i po prostu tam mój zwierzak wali w kraty. E, I później tam miasto gdzieś zbudować pod ziemią, ale to jest tylko pomysł, to będzie taka wielka kopalnia. Chodź do góry, Farfozel, bo czekam.
Czy komuś by się chciało?
Co?
Nic, nic.
I przepraszam za słabą jakość głosu Farfocla, ale... Ty masz chyba z laptopa mikrofon, tak?
No.
No właśnie. No dobra, chodź, chodź do góry, bo już czekam na ciebie.
Kiknęło mnie.
Co? I kiknęło cię.
Serwer mnie kiknął.
Nie kiknąłem cię, weź, weź ten, wejdź jeszcze. Refresh i wejdź. Alo? No, jesteś.
Jestem.
Co?
Jestem, jestem.
No chodź do góry. Wywaliło cię pewnie. No chodź!
Idę.
Nie, stoisz w miejscu.
Jestem w twojej Sparcie.
Czekajcie. Sprawdzę coś. Nie, wszystko jest... Ej, masz coś z netem chyba. No chodź do góry. O, wreszcie się ruszyłeś.
O, w końcu się odlegowałem.
No.
Przepraszamy, zlagowałem się w drabince.
Nigdy nie widziałem, żeby ktoś się zbugował w drabince, ale też się, się cię wywaliło. Dobra, chodź.
Lekkie lagi są, ale to nic. E, tak, tutaj się, się rozpoczyna, o, takie na szybko schody zbudowałem, żeby po prostu szybciej wejść, rozwaliłem trawę. To oczywiście Farfozel lubi sobie na hardcora biega. Ja tam wolę, ja tam wolę elegancko.
No najszybciej.
Mm, tutaj buduje się ratusz, tak, tu będzie ratusz, tu będą zasady i w ogóle takie rzeczy. Nie wiem dokładnie, co to zagospodarować, jakieś filary i tak dalej. Nie wiem, pomysł po prostu wziął się znikąd. Tak chciałem coś takiego dużego zbudować.
Będzie epickie.
E, tam się, tam jest dziura na K K osiem Hama, bo oni na razie nie wbijają, nie wiem czemu, bo mają coś problemy ze szkołą chyba mają, z tego co wiem. Muszę- Tutaj jest nasza początkowa farma.
A ich mama.
O, tutaj Farfozel się ulokował.
Tam się rysuje twoja, tam na horyzoncie, a tu moja jest taka ziemniaka.
Ta góra wygląda jak kowadło, nazwałem go Kowaduś. No.
E, będzie można coś zrobić tam z tym kawałkiem.
Nie wiem, coś tam chyba zrobię, ale nie, nie jestem pewien. Ała. E, tak.
I tylko miał...
Co? Znowu cię kiknęło?
Nie, żyje, żyje, żyje.
Aha. E, ten. Tutaj jest jeziorko, tutaj zbieramy te ośmiorniczki. Barwniczki. I tutaj jest moja masakra owiec. Tak, mało ich na razie jest, ale chcę ich mieć jak najwięcej, ponieważ będziemy budować drogi, tak, takie współczesne, fajne. Zostaw je!
Jak stąd wyjść?
Tutaj jest bramka, uważaj, żeby nie uciekły. No, dobra. No, przestań nie bić, one nie mają dużo serduszka. No, tutaj jest dom Sonku B D G.
I tu był mój początkowy dom.
No, on z nim mieszkał, ale uznał jednak, że chce mieć swój. Tu był kurczak, ale Kafelman był głodny. Tak, tutaj jest ich kopalnia. No i tak to wygląda wszystko.
Tylko zobacz to.
Co? Regulamin domu.
To.
Nie psujemy, nie psujemy.
O, kilo.
<laughs>
Drewno, kobel.
Dobra, chodź lepiej, bo on to jeszcze obejrzy.
O, może... O, tu jest ten kurczak, którego niby kafel zabił.
Ty, on żyje? On go zabił, przecież mówił.
To jest mój kurczaczek, bo rzuciłem e, tego Tomka B D G jajkiem i wypadł.
Jajkiem rzucił. No, dobra. E, szybko musimy się sprężać, bo czas nam długo, a, ja, a później to renderować wszystko. E, dobra. Chaty drwala nie będę pokazywał, ponieważ to jest jeden taki klocek z drewna, Kafelman zbudował, żeby po prostu jak będzie noc, to żeby nocować po prostu. Dobra, tutaj jest nie dom Jerzego, mam tutaj po prostu Ponta dom Jerzego, bo to był początkowy, ale tu jest jego magazyn. Nie wiem, jak on obczai ten redstone, ja taki dobry nie jestem w tym redstone, w ogóle nie umiem najłatwiejszych mechanizmów zrobić, ale fajnie zrobił.
E, pytanie, skąd on ma flintstone?
No. Eee, jakbyś wiedział, na bagnie się te zostaw jego rzeczy, bo on cię zabije normalnie.
Czekaj, on mi coś raz ukradł, żeby nie było.
Nie wiem. E, no, on tutaj jeszcze nie zagospodarował tego wszystkiego, ale to jest sandstone.
E, Kacper!
On kocha sandstone w ogóle. No.
Zuko, pójdź do tej skrzyni.
No kobel.
On mi żydził trze trzech kobli, on mi żydził.
Dobra, chodź, bo tracimy cenny czas. Chyba noc się robi z tego co wiem. Jo.
Kacper.
Ej, masz łóżko u siebie? Dru- drugie?
No. To.
Drugie masz łóżko też?
Jedno jest.
E, wypadł. <laughs>
LOL.
No właśnie chciałem to zrobić. Zabiłeś go. Ej, otwórz!
Weź to otwórz.
Dobra, idź spać do siebie, ja pójdę spać i dzień będzie.
Zrobię to jak prawdziwy asasyn. A ja idę do Sanka Bedygl. Czy on ma łóżko?
Czekaj. Lekkie la...
Czemu wyszedł?
Lekkie lagi miałem, czekaj, musiałem wbić jeszcze. Dobra.
Ej no, teraz będą mówić, że my jakieś ciotki jesteśmy.
Ja. Dobra, już leżysz w łóżku?
Nie zdążyłem dobiec.
To powiedz.
Zombie atakują mnie.
No już, bo tracimy czas cenny.
Wiesz, ja jeszcze nie zdążyłem schodów do siebie zrobić.
Dobra, ja zamknę lepiej te drzwi, bo... Ale lagi. Już śpisz?
O, już jestem.
Dobra. Okej. Dobra. Okej, już idę. Teraz czekaj, zostań tam, Farfozel, bo teraz pokażę im twoją chatkę. Znaczy chałupę, bo to nie jest na razie skończone. On dopiero co zaczął godzin temu. Ja mu tam zrobiłem...
Ja teraz sobie kończę.
Co?
Nic, nic.
No, ja potrzebowałem dirta i mu zrobiłem podłogę, bo potrzebowałem dirta, bo to był tylko malutki taki tyci, tyci skrawek ziemi i ja to wszystko wyrównałem. Ja, po prostu Żydzi, wszyscy mi żydzili dirt.
E, Zuko, a tak słabo mnie słychać?
Znaczy dobrze się słychać. Znaczy tylko jest trochę gorsza jakość od mojego.
Spoko. Sobie może mikrofon kupię.
Nie wiem. Napiszę w komentarzu, który głos, czy Farfozel ma dobry głos, czy ja mam gorszy mikrofon od niego. Dobra, tak to wygląda na razie u niego, tu kobel, tu w ogóle. To piętro budujesz? No on tutaj wszystko jest to nie.
No, trzeba inwestować w przyszłość. E, Kacper, chodź na chwilę, Zuko.
Zuko. No.
Chodź, pokażę tobie taką...
Tak, wszyscy teraz wiedzą. E, Zuko ma na imię Kasper. No.
Zobacz, chodź tutaj do mnie.
No widzę.
I zobacz tam.
Co to tam? No widzę creeper.
Zielony kutas.
Dobra, chodź, teraz pójdziemy na pustynię. E, ło, ale ścinki.
Szybko sprintem.
Teraz pójdziemy na pustynię pokazać y, ten. To, co buduje Jodzi. Jodzi buduje duży projekt wieży, naprawdę duży.
E, to Jodzi czy Kafel buduje?
Znaczy on y, nazw kiedyś nazywał się Jodzi, ale ktoś mu zabrał konto na, z Minecrafta i nazwał i po prostu miał jeszcze jedno zapasowe i kartę.
To Jodzi mi się z miodkiem kojarzy.
Jodzi z gniotkiem.
Miodem.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Ej, gdzie ty pobiegłeś?
Mam tak dobre możliwości krycia się, że mnie nie widzisz?
No nie wiem, ja, ja biegnę cały czas przez pustynię. O! O, robi wielki projekt wieży, na razie...
A weź się odwróć wtedy.
O, widzę, widzę, widzę. E, robi duży projekt wieży, naprawdę duży, według mnie duży. Aż dużo... Pff, co chwilę mówię duży. Buduje, buduje, chyba on to buduje trzy dni.
Epicko wtedy.
Bez przerwy i cały, cały czas mówi serw, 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 włącz serwer. No. O, nie, nie, tędy, nie tędy, nie tędy, wejdziemy wrotami.
Kacper, Kacper.
On prosi, żeby wrotami wejść. No. Tak to wszystko wygląda tutaj. Woda ma być jeszcze, tu fosa ma być wielka. Tu już zaczął fosy robić.
E, Kacper.
No.
E, Zuko. Zobacz ile bruku. Ile on ma bruku, ile żelaza.
Widziałem, że mu zabrał. No, tyle to on, tak wygląda to.
Ale to fajnie na minimapce wygląda.
Co na minimapkę. No, to wygląda jak ten, mm, jak taka pałka z kolcami.
No to wszystko. Jak krzyż.
No, tro, jak bez tej wody by wygląda jak krzyż. Racja. No i co? I to chyba było... I to chyba tyle tych budowli. E, napiszcie, ponieważ nie wiem, czy jak zbuduję coś, to mam to pokazać. Jak trzy budynki jak zbudujemy, to mam to pokazać. Od, od czasu do czasu te budynki. Czy chcecie, żebym pokazywał, jak buduję to wszystko? Czy po prostu speed building, czyli e, będę budował i po prostu przyspieszę czas. I to po prostu wiecie. I speed building będzie. Nie wiem, jak to wyjdzie, napiszcie w komentarzu, czy wolicie, żebym pokazywał już gotowy, czy chcecie zobaczyć, jak ja to buduję. E, Myślę, że Farfozel niedługo skończy swoją chatkę, ja wtedy skończę już ten ratusz, może dokończę, Kafelman może coś zrobi, może za tydzień nagram kolejny, ponieważ nie opłaca mi się codziennie tego nagrywać, albo co dwa dni, albo co trzy, albo co cztery, bo naprawdę mało się tu dzieje, ponieważ dużo czasu praktycznie nikt nie ma, bo teraz szkoła się zaczęła i niektórzy na przykład nie...
Trzeba się uczyć.
No właśnie, nie ma, nie, niektórzy już nie mają tyle czasu i po prostu muszą się uczyć, a nie grać w Minecrafta.
Zuko, chodź na chwilę.
Co?
Co tu jest?
Gdzie?
Znalazłem coś, tajne wejście.
No, więc napiszcie w komentarzu.
To jest...
E, dobra.
Ej no, zobacz, to jeziorko.
No.
To jest tajne wejście.
W tym jeziorku jest tam... Nie pytanie wejście.
Do kafla.
Aha. Spoko.
Lol, odkryłem, teraz idę go okraść.
Dobra, więc my będziemy się już z wami żegnać. E, Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, klikajcie, to naprawdę mnie motywuje do dalszej, do dalszych nagrań.
Lol.
Tak więc to było na tyle. Mam nadzieję, że Farfozel...
Piszcie w komentarzach, czy, czy ma nagrywać z kimś, czy samemu.
No właśnie, bo ja nie wiem, jak wy wolicie. E, Farfozel myślę, że niedługo ogarnie jakiś kanał YouTube i może też będzie nagrywał. No, owca mi uciekła.
Może.
Więc to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć i nara.